Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Morrowinda. I słuchajcie, <clears throat> ostatnio udało nam się zdobyć już wszystkie głosy e, wielkiego rodu Redoran, e, wielkiego rodu e, Telwani i jeszcze został ród Hlaalu. A tutaj jest siedziba e, właśnie rodu Hlaalu w Balmorze. W Balmorze, słuchajcie.
Outlander, what do you want?
Jak tam nasz udźwig, udźwig ostatnio sobie coś zostawialiśmy. Ja nie idę spać, słuchajcie, dlatego że już mamy możliwość wzięcia poziomu. Ja sobie jeszcze tego wszystkiego nie wyliczyłem, dlatego że wyjeżdżam na ferie i muszę trochę nagrać na zapas. Nie mam czasu, żeby tego wszystkiego poprzeliczać tak, żeby, żeby zrobić to jak najbardziej optymalnie. A wiadomo, że je, jak my jesteśmy teraz na najwyższym poziomie trudności, to może być problem z ostatnim bossem, czy z tym wielkim złym tak naprawdę, no nie ma co ukrywać. Ale, ale, ale mam nadzieję, że sobie jakoś z tym poradzimy. Dobra, ale na razie jeszcze musimy zostać hortatorem. Eee, z tą panią musimy porozmawiać. Jestem Nileno Dorwain. Prowadzę nasze sprawy w mieście Balmora, gdy członkowie Rady Hlaalu są w podróży. W praktyce przez cały czas. Okej. Oto aktualne wydanie Żółtej Księgi Rodu Hlaalu. Dzięki niej dowiesz się, kim są obecni członkowie Rady Kontrolującej Ród Hlaalu i gdzie mieszkają. Może ci się przydać, zawiera kilka potencjalnie przydatnych informacji. Mam jej dać łapówkę? A proszę cię bardzo, pięćdziesiąt sztuk złota to dla mnie nic. Ha, coś jeszcze mi powiedziała. Crasius Curio to osoba, do której należy się zwrócić w tej sprawie. Zajmuje on posiadłość przy głównym placu strefy Hlaalu miasta Vivec. Prędzej niż inni członkowie Rady Hlaalu przychyli się do twoich próśb, niezależnie od ich treści. Okej. No to w takim razie go do Vivec. Do Vivec. Hopsa. Ha, parkour! Hmm. Nie ma tak dobra akrobatyka. Okej. Okay. Do Vivec polecimy sobie może yy, łazikiem, dlatego że z... zregeneruje nam się mana, zregeneruje nam się zdrowie i zregeneruje nam się kondycja. Co prawda może być późno już. A, pada, pada, tak, pada śnieg se to. Chciałbym, żeby padał śnieg, bo za niedługo jadę na deski. Aha, wreszcie trochę sobie pojeżdżę. Mm, dobra, mm, dzielnica Hlaalu. Chlalalalala, strefa Hlaalu tutaj. Kurczę, fajny jest ten mod, ten Morrowind Amazing Graphic, e, dlatego że widać na bardzo dużą odległość. No, o tym już w sumie wspominałem. Czy to jest tu? Tak, to jest tu. Ojejku, ale ja muszę przejść tak naokoło. No way, no way, no way, no way, no way, no way. Gdzie są moje spodnie poplamione? Gdzie są moje poplamione spodnie?
Cza, cza. W sumie taką prędkością, jak się tutaj lewituje, to ja już mogłem obejść to wszystko w koło dziesięć razy. Dobra, oddawaj moje spodnie. To są moje spodnie? Tak, to są moje spodnie, które ja zaklałem. Yeah, baby. Czy tu mogę wjechać na górę? Super, ale lewitacja. Could you stop? Please? Dziękuję. Dobra, z tego co wiem, to tutaj mądre rozłożenie tego wszystkiego w Vivec, <clears throat> to tu jest parter. Przepraszam, czy ty mnie będzie... Nie, wolę do ciebie nie podchodzić. <clears throat> Bo z tymi typami to różnie bywa. Słyszeliście, znaczy, czy czytałem ostatnio... Nie. Czy czytałem ostatnio mm, tą wiadomość <clears throat> od arcykapłana, ble, ble, ble. Mm, I mówili, że świ- y, strażnicy świątyni e, mogą nas atakować. Tego bym nie chciał. Crasius Curio. Radny Crasius Curio ma wspaniałą posiadłość przy placu na szczycie dzielnicy Hlaalu Vivec. No okej.
Oh, did you want something?
To gdzieś tutaj, tak? Płatnerz, towary wszelakie, oberża bez nazwy. Oj, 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 strażnik świątynny. Nie chciałbym mieć z nimi jakiegoś tam napieńku, także wolę do nich się nie zbliżać. Jakby mieli już do mnie podejść, to by podeszli. <clears throat> Chemik. Dobry. O. No to ja spadam. Najwyraźniej nic do mnie nie ma. Może jakbym do niego, jakbym yy, zagadał, to mogliby, <clears throat> przepraszam, mogliby
Make it quick, Outlander.
Ahead.
mnie zaatakować. Pytanie, gdzie jest ten cały Crasius?
What do you want?
Nie ty? O, proszę bardzo, trafiłem.
What's this about?
Można było się spodziewać, że to człowiek. Tak, jestem Crasius Curio, ale możesz mnie nazywać wujkiem Crasiusem. Okej, wujku. Członkowie Rady. Musisz zapoznać się z najnowszymi wydaniem, najnowszym wydaniem Żółtej Księgi Wielkiego Rodu Hlaalu. Zostali w niej wyszczególnieni wszyscy obecni członkowie Rady Hlaalu i ich siedziby. Okej, nic mi więcej nie powie na ten temat, ale Hortator Hlaalu. Hortator to wojenny przywódca Wielkiego Rodu, to bardzo stara tradycja, rzadko praktykowana w dzisiejszych czasach. No tak, to wiemy akurat, za to nas ścigają. Opowiedzmy swoją historię. Mm, ty jako hortator? Niestety. Orvas Dren nie chce cię widzieć na tym stanowisku. Bardzo niewielu radnych chciałoby się e, narazić Ser Drenowi. Jednak za drobną opłatą tysiąca smoków mogę zmienić zdanie. Dla mnie tysiąc smoków to jest nic, proszę cię bardzo. Cóż, za przemyślany podarunek.
Jak udało ci się zgadnąć? Złoto. Właśnie o tym marzyłem. A teraz czas na twój prezent. Ja również mam coś, czego pragniesz. Jako radny będę głosował, aby Ród Hlaalu powierzył ci stanowisko hortatora. Może przydać się również drobna sugestia. Proszę cię bardzo. Ty, nowy hortator? Z pewnością Drambero da się przekonać do poparcia twej kandydatury, o ile uda ci się go znaleźć. Nevana Ules, Velanda Omani, Orvas Dren to jednak, yy, to jednak grupa. Pod przywództwem tego ostatniego może warto byłoby zobaczyć, jak wygląda plantacja Dren, zanim zaczniesz z nimi rozmawiać. No i jest jeszcze Ingling Półtroll. Okej. Brambero to bardzo skryta istota. Mieszka gdzieś w Vivec. Ona mieszka w posiadłości Ules, w pobliżu osady Suran. Okej, to poza granicami Vivec. Yy, pójdź drogą na północ od Suranu, przejdź przez most na zachód i szukaj posiadłości. Okej. Okay. Radna Velanda Omani mieszka poza granicami Vivec na wyspie Elmas. Przejdź przez most prowadzący na ląd stały ze stref Telwani. Potem obróć się na południe, to pewnie będę miał opisane w sumie gdzieś. Mm, Orvas Dren jest pewnie na plantacji Dren, to, to na pewno. To przywódca Cammona Tong. Jego siedzibą są wyspy Askadyjskie i położona na nich plantacja. No dokładnie, to plantacja Dren to wiem gdzie jest. Um, czyli ci dwaj są poza. Ten jest Vivec, Brambero i Ingling Półtroll. Ingling Półtroll to cudzoziemiec. Tak jak ja, jednak w przeciwieństwie do mnie nie rozumie, jak funkcjonują i zachowują się Dunmerowie. Gdyby przypadkiem coś mu się stało, to reszta członków rady nie zdenerwowałaby się za mocno. Jeśli zabijesz jakiegokolwiek członka rady, jednego z nas, to sytuacja będzie oczywiście diametralnie inna. E, miejsce, gdzie należy go szukać, to dzielnica świętego Olmsa, a e, e, konkretne posiadłość Ingling. Dobra, dziękuję ci bardzo za informację. W takim razie do posiadłości świętego Olmsa trzeba by było tutaj
Quickly, Outlander, I haven't much time.
przy okazji. Może bym sobie zostawił tutaj zaklęcie oznaczenia, bo ja pewnie będę musiał do niego wrócić. Dlatego amulet oznaczenia. Pyk. I spadam.
Speak, traveler.
Dzielnica świętego Olmsa. Pewnie nie zdążę ni- niestety zebrać wszystkich, wszystkich e, głosów w tym odcinku. A szkoda. Dzielnica świętego Olmsa to w tamtym kierunku. Ojej, to będziemy mieć strasznie długą prze- przeprawę. Tutaj jest przewoźnik.
To jest przewoźnik. Czy przewoźnik może też być gdzie indziej, czy tylko tam jest przewoźnik? Oj, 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 ała! O! Nic mi się nie stało, dziwne. Mm-hmm. Bo tu są przewoźnicy, przewoźnicy ci tacy, ale dobra. Już przejdę przez te <clears throat> wszystkie strefy, przez te dzielnice. Mogliby nas kajakiem podprowadzić pod odpowiednią dzielnicę, ale już damy sobie spokojnie radę. Już przestaje padać, dobrze. Dzielnica Świętego Olmsa. Będzie pewnie tu, albo tam jeszcze następna. Gdzie nas tutaj wywaliło? Halo? Vivek strefa Redoran. Tutaj jest strażnik.
Keep moving.
No idę, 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 idę. Czytywanie obszaru. Uuu, myślałem, że mnie zacznie zaatakować. I tu jest chyba święty Olms. Chyba tak, bo te proporcje tak ładnie sobie tutaj powiewają. Mm-hmm. Pewnie wypadałoby <clears throat> wleść na samą górę, tak jak tutaj poprzednio. Zazwyczaj wszyscy się mieszczą i gnieżdżą na samej górze. Dlatego lećmy na następny poziom. Najwyżej będziemy schodzić na dół. Najwyżej będziemy schodzić na dół, bo tu jest pewnie parter. A ja bym chciał na najwyższą wieżę, czyli na plac. Oj. Zobaczymy, co tam na placu. Tutaj też parter. Plac. Zobaczymy, co tutaj. Dzień dobry. Halo, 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 halo. Halo, halo. Lambero. Widuję go na obszarze znanym jako dzielnica Świętego Olmsa, no to wiem. Gentleman Jim Stacy. O, to jest ten yy, mistrz złodziei. Rowas Dren. No niestety. Nawiedzony dom. Dzień dobry. Ty wiesz, gdzie jest... Mm, ty pewnie nie wiesz nic, tak naprawdę. Nic nie wiesz.
This warm blood has questions.
To nie tutaj. Ten pan pewnie mi się nie... Świątynia Świętego Olmsa. Tamten pan... Może ty coś wiesz. Dagot Ur. O. Widuję go na obszarze znanym jako dzielnica Świętego Olmsa. No to to ja już wiem. Eee, południe jeden, góra. No i co? I nie ma tutaj nikogo, kogo mógłbym się zapytać? Halo. A ten cały Ingling? To mądrości.
Rzadkie księgi Jubaszy. Nie wiem, gdzie jest ta... O, jest! No oczywiście, że musiała być ostatnia. Jeżeli to ma być jakiś typ...
I really don't have time for this, so make it
Uh, come on.
Gwiazda.
Yes.
Say something or move on.
Nie ty. Wow, osiemdziesiąty piąty poziom.
You like to dance close to the fire, don't you?
Półtroll? I ty jesteś człowiekiem?
You like to dance close to the fire, don't you?
Dziwne. Hmm. Almsivi Seto, jestem Yngling półtroll, nie martw się. Nawet my potrafimy się zgubić w Vivec, chociaż tu mieszkamy. Czy interesuje cię konkretne miejsce, a może konkretna osoba? No nie, tak naprawdę to bym chciał ten... E, tak naprawdę to bym chciał uzyskać od ciebie głos na Hortatora Hlaalu. Hortator to przywódca wielkiego rodu w czasach wojny. Dlaczego pytasz? No, opowiem swoją historię. To wzruszająca historia, ale jeśli nie dostanę dwóch tysięcy smoków, nie zagłosuję na ciebie. Okej, proszę cię bardzo. Interesy z tobą to czysta przyjemność, Seto. A ja zawsze dotrzymuję słowa. Obiecałem ci swój głos. Kiedy już cały ród Hlaalu udzieli ci poparcia, idź porozmawiać z członkiem imieniem Crasius Curio. Będzie z ciebie dobry hortator. Tak, wiem, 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 wiem. Dziękuję bardzo. Dziękuję za poparcie. Ale czy ty jeszcze wiesz coś o tym typie, który się niby ukrywa? Hmm. Konkretna osoba. Interes. Hmm. Konkretne miejsce. Niestety to mi za dużo nie powie. Moratong. Najnowsze plotki. Menu Dren. Hmm. Urwa z Dren. No, powiem wam szczerze, nie ma żadnej informacji, a tutaj się niby gdzieś ten typek kręci. Coś o sobie. A, a, a zaraz, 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 członkowie Rady. Kurczę. Niestety, dobra, idź tam, siedź sobie. Ten dupie. Nic mi nie chciał powiedzieć. Jeszcze raz, jak on miał się nazywać? Żółta księga, gdzie jest moja żółta księga? Mm-hmm. Brązowa księga. Czerwona księga. Przygotowanie zwłok. Ej! Nie mam mojej księgi. Gdzie jest moja księga? Przepraszam bardzo. Prawdziwy Nerevar.
Gdzie jest... A, jest. Mm-hmm. Drambero. Zamieszkania w Vivec Region, Warden w prowincji Morrowind. Drambero. Okej. Ale Drambero niestety nie jest mi wiadome, gdzie jest.
Uh, come on then. Say something or move on.
Dzielnica Świętego Olmsa. Delyna. Nikt mi nie chce powiedzieć, nikt o nim nic nie wie. Hmm. Ty też nic nie wiedziałaś, nie? O, Drambero. Widuję go na obszarze znanym jako dzielnica Świętego Olmsa. Północ jeden. O Boże, gdzie ja wlazłem? Poziom zamka. Dzień dobry. Wiesz coś o Dramie Bero? Widuję go na obszarze. No super. A coś więcej? Nie wiem, możecie przekupić. Proszę bardzo. Drambero. Nie? A może coś więcej? Masz? Drambero? Nie? No to się pałuj. Ech. Lipa. Jak tam w ogóle z czasem? Wypadałoby, żeby kurde znaleźć tego. To jest południe jeden, no. Dobry, Drambero, Dragotur, nie. Drambero, a, Świętego Olmsa. No to jesteśmy w... Co tu jest? Okolica. Na, yy, południowe świąty... O, świątynia! W świątyni pewnie coś wiedzą. To jest świątynia? Świątynia. W świątyni może coś wiedzą. Halo, jest tutaj ktoś mądry? Butelki porozrzucane. Co za badziew? Co oni tutaj mają? Czemu tu nikogo nie ma? Halo, poziom zamka piąty. Dzień dobry, Drambero. Ty też go widujesz na obszarze. No super. To widzę, że wy wszyscy go tutaj widujecie na obszarze. O, retoryka mi wzrosła. Yeah. Dobra. Pochodziłbym tutaj wam pogmatwał i pokradł jakieś fajne mm, miksturki. Ale nie mam czasu, bo wy też nic nie wiecie. Także ani nie wie to, północ jeden, ani Ingling. Tu byśmy wyszli, tu byśmy wyszli, tu jest południe jeden, tu jest świątynia. Nawiedzony dom. Skryty? Czyżby w nawiedzonym domu skryty? Pajęczynki? Łóżko? pięćdziesiąt jest poziom zamka, no proszę cię bardzo.
No, come on. Co mam kucnąć? No nie, amatorski wytrych jest zużyty. A niech cię piorun czaśnie. No przecież otwierałem pięćdziesięciopoziomowy. O, no właśnie, o to mi chodzi. Dziwne odgłosy tu są. Hmm, nawiedzony dom, ale taki jakiś pusty to on nie jest. Dzień dobry.
May the wind be on your back.
Gardling odważny. O to jednak nie jest nawiedzony, co? Dram to mój szef. Trzeba było tak od razu. Jeśli chcesz to ubić jakiś interes, to musisz z nim porozmawiać. Okej, a jeszcze mógłbyś mi powiedzieć, gdzie jest ten szef?
Go ahead.
O, siema! To ciebie szukałem. To co ty z domu nie wychodzisz, że ci nikt nie widuje? Tylko że widują cię w dzielnicy Świętego Olmsa i co? I nic więcej? Nikomu nie masz przyjaciół poza tym... A, mniejsza. Bardzo się staram, żeby trudno mnie było znaleźć. Wygląda na to, że muszę się lepiej postarać. Czym więc mogę ci służyć? No jakby to powiedzieć... Yy, powiedz, że jestem hortatorem. Hortator, hortator. Hortator to przywódca wielkiego rodu na czas wojny. Udało ci się mnie odnaleźć, co świadczy o twojej inwencji. Tak, będę na ciebie głosować. Jednak Hortator jest wybierany przez całą radę. Yngling to głupiec. Możesz go przekupić albo zabić. Crasius Curio łatwo daje się ponieść uczuciom, można nim e, więc łatwo manipulować. Jednak Orvas Dren kontroluje e, Velen, Velandę i Nevenę, które nie zrobią nic bez jego zgody. Czyli do Orvasa Drena trzeba będzie się e, pofatygować. Hmm, ma swoją farmę netów. Bogaty, wpływowy, plantacja Dren, ogólnie wiemy, o co chodzi. No to dobra, mamy już kolejny, zamknę cię tutaj, żeby ci nie wiało. Czyli mamy kolejny, mm, kolejny głos, już mamy dwa, trzy, gło- trzy głosy. No to jak mamy trzy głosy, to wystarczy chyba tylko porozmawiać teraz e, z typkiem na plantacji Dren. A plantacja Dren jest tutaj. To mamy troszeczkę drogi. Czy tutaj jest jakiś typor, który mógłby mnie... Kałabanga! O. To jest dzielnica przybyszów, czy jak? Arena Vivec, no dobra. Niech i tak będzie. Let it be. Dobrze, zro że zrobili tutaj hotel, e, schodki. A, hotel. Telwani. Nie lubimy Telwani i Telwani nie lubią nas. Dzień dobry, ja bym podróżował do dzielnicy przybyszów. Foreign Quarter, jak to tam tutaj przetłumaczono. Mm, I plantacja Dren. Dobra, walić to.
I, i. Okej. Plantacja Dren jest w tamtym kierunku. Tak? Tak. Bo tu jest Pelagiat, Pelagiat, plantacja Arvel, a tu jest plantacja Dren. Dobra, no to komu w drogę, temu go. Jeszcze tak rzucę okiem na czas. I czas w sumie już dobiega końca. Jak już wspomniałem, kilka odcinków nagrywam do przodu. O, nety, czy tam necze, jak tam zwał, tak zwał. E, kilka odcinków nagrywam do przodu, też mam mało czasu, żeby to nagrać wszystko. Więc robię je troszeczkę krótsze, abyście coś tam zawsze co drugi dzień Morrowinda e, i G T A dostawali. Także musicie wybaczyć, że te odcinki są krótsze. Ale po drugie też krótsze odcinki się to chyba trochę lepiej ogląda. Wiem to nawet po swo- na swoim przykładzie. Coś mnie tutaj będzie chciało użreć w dupę. Nie dam się, ha, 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 frajer. Dobra. Teraz będzie trzeba znaleźć tego całego Orvasa Drena. Ty pewnie pilnujesz jego wejścia. Willa Drena! Haha! Skąd ja to mogłem wiedzieć? Ej, przypominasz mi tego, co było trudno go utłuc. Nie gadam z tobą. Dobra. W takim razie ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, łapa w górę, komentarz i widzimy się następnym razem. Na razie, trzymajcie się. Pa!